Pewno czeka nas mnóstwo emocji. No, są dzisiaj faworytem w tym spotkaniu.
Zobaczymy. Czasami to się nie potwierdza.
No i zaczynają. Mamy nadzieję na 90 minut doskonałego futbolu. Patryk Małecki. Sadlok. Ucze. Świetnie przerwał tę akcję obrońca. Ależ walka o piłkę. Bogucki. Ucze. Patryk Małecki. Przeciwnicy stracili piłkę. Dobry przechwyt na własnej połowie. Zieliński. Kijanskas. Ciekawe, jak to wykorzystają. Mają wrzut z autu pod polem karnym rywala. No, łatwo stracili szansę na zagrożenie bramki. No i za moment wznowią z autu blisko pola karnego. Wygrane starcie na skrzydle. Znowu są przy piłce. Ależ niesamowity atak obrońcy. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Ucze. Cudownie dograł! Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. No, będzie gol! Broni! Piłka wychodzi w pole. Przeciwnicy przejmują piłkę. Ucze. Bogucki. Szansa! Uderzenie poza bramkę.
Źle uderzona piłka.
Sędzia pokazuje, że zaczną od własnej bramki.
Ucze. Uderza! No, prosto w zawodnika z pola. Można powiedzieć, że nieważne na której stronie boiska, ważne, że znowu są przy piłce. Bogucki. Ładnie dograł. Strata w ataku. Rozpoczną grę od wrzutu z autu. Bogucki. Będzie strzelał? Świetnie zblokował. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Zieliński. Lech. No, udało mu się uwolnić spod opieki. Kapitalna wrzutka! Odważnie, ryzykownie. No, mógł być rzut karny. Mączyński. Ucze. Patryk Małecki. Oddaje piłkę koledze. Kapitalna centra. To dośrodkowanie trafia do obrońcy. Sędzia gwizdże, mamy zagranie ręką. Zieliński. A zatem do przerwy remisowo. Przed nami przerwa. Oba zespoły nie rozstrzygnęły losów tego pojedynku w pierwszej połowie.
Może coś się zmieni w drugiej, ale obie grają dzisiaj wyjątkowo dobrze.
Wyraźna zmiana taktyczna. Mamy remis w drugiej połowie spotkania. Trener zdecydował się na wprowadzenie gracza ze świeżym zapasem sił. Mączyński. No, spróbował w ślizgu i wyszedł z tego pojedynku, jak widzimy, zwycięsko. Zieliński. Tylko bramkarz przed nim! No, teraz mają szansę. Udało się odebrać piłkę szarżującemu zawodnikowi.
Doskonale. Strzela! Ale strata. To nie był problem dla bramkarza, by złapać tę piłkę.
Złapał ją jak muchę, która wolno leci.
Możdżeń. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Klucze. Bogucki. Ma szansę na dośrodkowanie. Ależ znakomicie zgrał w pole karne. Pytanie, gdzie jest obrona? Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Dolański. Lech. Kijanskas. No i popatrzmy, jak wznowią grę wrzutem z autu. Trwa druga połowa spotkania. Remis. Trener dokonuje zmiany taktycznej, wprowadzając nowego gracza. Czysto odebrał tę piłkę, atak nie powiódł się. Ładna wrzutka, obronił, ale jest szansa na dobitkę. Strzał głową. Piłka trafia do przeciwników. Polański.
Że nie będzie tolerowana żadna forma rasizmu, a wspomaganie terenu stadionu zostaną wylane ze stadionu oraz mogą być ścigani.
Będą wrzucali piłkę w okolicach pola karnego rywala. To może być niebezpieczne. Uderzenie w stronę bramki. Pokazuje spokój, opanowanie, choć to było bardzo łatwe.
To bardziej było podanie niż strzał.
Arbiter wstrzymuje grę. Zagranie ręką.
No, niektórzy zawodnicy zapominają o tym, że używanie rąk w piłce nożnej jest zabronione.
Tylko słowne upomnienie od sędziego.
Teraz musi grać ostrożniej.
Ależ pięknie teraz odebrał piłkę.
Świetnie gra dzisiaj i w ofensywie, i w defensywie.
Czy to wykorzysta? Piłka w siatce. Zdobywcy bramki, jak widzimy, skazywani na porażkę, właśnie obejmują prowadzenie.
I jeżeli do końca meczu utrzyma się ten wynik, będziemy świadkami sensacji.
Celnie, dobrze. Czy to wykorzysta? Brawo, brawo, brawo! Gol, piękny gol, decydujący moment spotkania. No, no, przyszła kryska na Matyska.
Oto jakieś skojarzenie bramkarskie, ale teraz rzeczywiście no przyszło mu puścić gola. Ślicznie przymierzył bramkarz, mógł tylko patrzeć, jak piłka wpada do siatki.
Kijanskas. Ależ dograł! Bezpańska piłka w polu karnym. Ale pudło. I mamy remis.
Zbyt pewnie się chyba poczuł i w efekcie niecelny strzał.
Kolański. Kijanskas. Ryzykownie, ale udanie. Brawo za to podanie. Świetnie teraz przechwycili w samej końcówce. Utrzymują remis. Podał do partnera. Rzutem z autu pod polem karnym rywala rozpoczną grę. Jest gwizdek sędziego i zobaczymy. Sędzia pokazał żółtą kartkę. Koniec drugiej połowy, koniec meczu, mamy remis.